Siemanko. Jest poniedziałek. dwudziesty który? Piąty. dwudziesty piąty dzisiaj. Wszystko przygotowane, roz-, będziemy rozkładać folię. Co tu mamy? Ona miała chyba ile? Miała sześć metrów na dwadzieścia pięć, czyli jakby trzeba, trzeba ją na połowę przeciąć.
No, ta najdłuższa była, no.
Tam. Czyli musimy w ten sposób kłaść. Nie, w ten sposób.
No tak.
Czyli kładziemy tak. I później ucinamy i kładziemy tutaj znowu. Dawaj ją.
Już, już. Chcesz ją brać, nie?
Nie, na razie nie.
Czy chcesz ciąć i kłaść?
Nie, będziemy, rozwiniemy na razie. Tylko żeby nie dali krok. Żeby nie zasypać. Dobra, połóż. No.
Tak.
Fum. Teraz nad weźmiemy. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No i tak pójdzie trochę tu. To dwanaście i pół możemy wtedy uciąć. Czekaj, jeszcze zobaczę na ten. Na opakowanie.
Gdzie masz nożyki? W wodzie gdzieś?
No właśnie. A sorry, ty.
No, pięćdziesiąt lat.
To mamy sześć na trzydzieści trzy metry. piętnaście metrów utniemy i zostanie tutaj wtedy. piętnaście utniemy. Chyba tam był w tym, czy nie ma. To może w tej drugiej, wiesz, walizce. Ale nie mam jej tutaj ze sobą. A nie, mam. Zobacz, kanówka sztuka, chłopie. Możesz się golić. Ten to wiesz. No dobra, no. Trzeba koszt ten, koszt, chciałem powiedzieć na śmieci, worek na śmieci.
I nie powiedzieli, jeszcze się przyda.
Jeszcze się przyda, to zostanie na następny rok. <laughs> To tniemy na dwanaście, to czekaj, to miarkę wezmę. Ale to, nie, tam. Rozciągniemy tutaj.
Tak więcej musi być z każdej strony.
No tutaj się wywinie troszeczkę na, na szalunek. Uważaj, daj kroka dalej.
Nie, jebała to na środku. Dobra, nie chcę to.
Może być. Tylko nie za blisko.
No to możemy włożyć trochę, tak popuścić sobie.
No. No i dobra. Weź ją tak na, może przytrzymaj. Tak ostry nóż to idzie jak brzytwa.
W drugą stronę się jego rozbija, nie? A jak było jakby to tam.
No ale to nic. Normalnie idź, idź.
Znalazłem jakąś starą po niemiecku cegłówkę.
Po niemiecka.
Tak.
Dobra, zaraz wracam, bo tu nic ciekawego się nie dzieje.
Trzymaj tam.
No. To na, nałóż na to z metr, nie?
Tak, tak. To weź przytrzymaj tam, żeby... Jak się... Bo trochę na pewno.
No.
Na tyle?
No gdzieś. O, tutaj to za dużo zostawiono.
No ale troszeczkę, no. Pokazywałem ci.
O, to wiesz. Szkoda folii. Tania nie jest.
Ale to może nie. To tylko kawałeczek. Kurwa się wyjebałem. <laughs>
<laughs> O ja.
Stanąłem, stanąłem za tym, miałem tą górkę.
Szkoda, że nie nagrałem tego, ty. Ale by były jaja. Bo tylko na końcówce cię złapałem.
Nie wiem,
Trzeba ją troszeczkę rozciągnąć, bo ona tutaj ma takie flaki, co? Nie. Teraz to będzie, a będzie trzeba tą troszkę pociągnąć folię. A tej nie pociągniemy, bo jest ten. Jest nabita. Ale zakład jest. Tutaj to trzeba skleić teraz.
Opowiedz tam, jak się klei taśmą folię.
Normalnie. Tak jak w szkole się kleiło.
Do sklejenia folii budowlanych. Siła wysoka. Czyli skleja dobrze. Dobra, robię tutaj śmietnik na razie, ale to wszystko posprzątam. Obiecuję. Już w końcu coś, coś widać. Ileż to można piasek oglądać? Czy tutaj...
A ile to można kopać?
Ile można kopać? Jak sobie człowiek narobi roboty, to tak jest. Jak tutaj mam piachu wszystkiego. Ciągle ten piach. Na razie tak. Chodź, tu będziesz ten.
Gwintu nie obcięli?
Co? Na razie nie, rury zaraz. Będziesz rozwijał, ja będę ten. No kurczę. Pół na pół. Tylko na razie tutaj gdzie jest ten, wyczyszczone. To tak, folię już mamy rozłożoną. Teraz będziemy ciąć styrodur za pomocą takiej maszyny. Ona działa na zasadzie rozgrzewania drutu i cięcie wtedy jest wykonane profesjonalnie i szybko. Nie namęczymy się i nie ma, nie ma tych drobin tego styroduru, czy, czy jak się tnie styropian tak samo. Więc teraz zrobimy te burty i zobaczymy, jak to nam pójdzie. Pianokleju, którego będę używał do klejenia płyt X P S, jest firmy Illbruck, holenderska firma, jeden z lepszych. Więc zobaczymy, czy w sumie nie zobaczymy, bo tego tak naprawdę nie sprawdzimy, jak to tam trzyma. Chyba żebyśmy jakiś test zrobili. Znowu zaśmiecam środowisko. Dobrze, zobaczymy. O, jaki ładny kolor ma. O, i zobaczcie, jak się klei ładnie, kurde, do buta. Dobra, jedziemy, bo tu mało czasu zostało. A,
Odpalaj sprężarę lepiej, niech pochodzi.
o, odpalimy jeszcze. O, zimno jest to tak? Do, do, Da, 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 da. Wtedy włączasz, to możesz sobie ustawić, to lepiej sobie, wiesz, ołówkiem zaznaczyć, nie? O. Troszkę musimy poczekać. A podłączyliśmy?
Tak.
Pali się tak. Jeszcze się nie nagrzał, ale już o, widzisz? A, bo to widzisz. Dobra, wyłączamy. Zobacz, jaka, jaka piękna struktura tego jest. No zobaczyć, czy tam jest ten, ale wiesz co, tnij na te te. Na te pięćdziesiąt.
To to mało posypywać trzeba, co?
Kurczę.
Tego nie ma.
Mamy takie paróweczki.
Na długo taka tubka starcza? Znaczy ten?
Czy na długo? Nie no, starcza, nie na trochę.
Co?
Nie jest to tak, że zaraz wykorzysta się.
Mhm.
Nie żałować, bo się pożałuje, to później się nie sklei. Dzisiaj już mamy trochę zrobione. Tutaj, tutaj jeszcze będę obsypywał. To trochę tam folię jeszcze położę, troszeczkę tylko zakleję w tych rogach tutaj. Tutaj obsypię piachem. Nie zawsze jest kolorowo. Wiem, że ręką się nie pracuje.
I teraz kawałeczek styroduru. I sprawdźmy tutaj, czy dobrze jest. Jak ktoś nie ma, jak ktoś nie ma niwelatora, to może to do sznurka robić. Dobra. Kleimy tutaj ostatnie płyty. Będziemy jechać z tymi tutaj poziomymi. Kiełbaski. I tak. Jak tutaj jak damy klej na, na ten frez, to troszkę odpycha. Gdzie niegdzie jak nie przypilnowałem, to odepchało, ale no co. Za to jest ten dobrze sklejone. Dobra. Jeszcze zobaczę, może mam taki kawałek tutaj. Powinienem dać takie kawałki, ale nie dałem. O. Dobrze. Widzicie. No dobra. Masz nożyk? Tak będzie.
Ostatni rok, dobry rok, zero pracy nad płytą, teraz się wziął.
No chyba już koniec będzie.
Dobra. Powiem wam, to jest ile? siedemset pięćdziesiąt chyba mililitrów. Na te wszystkie mi starczyło, jedna. A kupiłem chyba, mam z dziesięć chyba. To jeszcze dziewięć mam na, na te poziomy. Dasz mi tego cieniasa? Dzięki.
Cokolwiek czynisz, czyń to rozważnie. I myśl o wyniku, po co tyle krzyku? Na chodniku, pierwszej klasy, nie trafiam do masy, to trafia do ludzi.
I przyjechała pospółka. Trzymajcie się, cześć.